No tak, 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 właśnie widzicie Państwo ten drobny atrybucik, ten, ten zielono-biały, w odróżnieniu od tego całego tutaj y, y, bajzelku drobnego. To jest moje studio, ja tu pracuję na co dzień, a to jest książeczka y, kultowa, kultowa. Y, proszę, zaraz tu się wyrówna obraz, będzie dokładnie. Tak. Autentyczny egzemplarz z końca lat sześćdziesiątych. Malcolm Lowry pod wulkanem. To, proszę Państwa, wtedy kosztowało pięćset złotych na czarnym rynku, bo zostało natychmiast wykupione z księgarenek. pięćset złotych no to była niebagatelna suma, no wtedy, wtedy to było te przeciętna pensja, pensja, no tak, wynosiła dwa tysiące zet. Z tym, z tym powiedzonkiem, prawda, czy się stoi, czy się leży, dwa tysiące się należy. No to było to. Proszę, ona jest oczywiście już starawa. Ta książeczka wyjechała ze mną kiedyś na emigrację po marcu sześćdziesiątego ósmego roku. Konkretnie do Kopenhagi, no i potem y, przywędrowała ze mną wiernie do Izraela. Y, proszę Państwa, dlaczego o tym mówię? No bo y, w związku z nową książeczką, którą ja w tej chwili y, kończę, szlifuję właściwie, to jest taki długi wywiad rzeka ze mną o końcówce lat sześćdziesiątych, głównie w Warszawie, ale nie tylko. W Polsce, o pokoleniu sixties, lat sześćdziesiątych w Polsce. Mody, muzyczka big beatowa, głównie te bardzo dużo o modach młodzieżowych, radyjka, których słuchaliśmy, klimaty, yy, ogólny obraz rzeczywistości, który nam się tam yy, pod sufitami rysował wówczas. Yy, Tego Malcolma Lowry, proszę Państwa, to jak, jak gdzieś fuksem kupiłem na bazarze. Chyba, już nie pamiętam dokładnie, czy na Ciuchach, czy na Różycu. W każdym razie pięć stów wybuliłem, które nie wiem jakim, jakim cudem w ogóle skombinowałem wówczas. Yy, książka, książka, o której mówię, ten wywiadzik ze mną, będzie długi. Yy, jeszcze nie mam wydawcy. W najbliższych miesiącach to się wszystko rozstrzygnie. Jeśli będą jakieś opory z wydaniami, ta z celulozą, no to oczywiście yy, internecik, jakieś podcasty, yy, e-booki, to nie ma żadnego problemu, albo na moim portalu Tel Awiw Online. Yy, w każdym razie po raz pierwszy anonsuję yy, to, tą książeczkę.
Yy, powtarzam, yy, to jest rozmowa, którą zrobił ze mną Krzysiu Urbański, warszawski dziennikarz. Yy, dawniej w Rzepie pracował i w różnych, w różnych, tam różnych pisemkach, prawda. Yy, serdeczny przyjaciel. Anonsuję po raz pierwszy tą książeczkę nową na tle, <laughs> no lekko pretensjonalnym oczywiście, pod wulkanem, no ale teraz klimaty są podobne, bo ta książka pod wulkanem to jest jakaś taka, taka, taka przed wybuchem drugiej, drugiej wojny światowej. Takie tam niby dzieje się w Meksyku, no ale metafora jest ogólnoświatowa. No a my teraz, jak wiemy, tkwimy, jak wiemy, tkwimy też w jakiejś takiej nieprzyjemnej rzeczywistości. Proszę Państwa, raz jeszcze anonsuję książkę o końcówce lat sześćdziesiątych, sześćdziesiątych. Yy, młodzieżówka głównie. No, obecnie to jest dziadersy. <laughs> yy, ale myślę, że to jest jakaś unikalna, unikalna porcja, porcja wiedzy o tym okresie, yy, który jest mitologizowany dzisiaj, a o którym tak naprawdę yy, mało wiadomo. Wszystko jakieś takie, jakieś takie drobne, jakieś powierzchowne, powierzchowne historyjki. Tutaj będzie od strony bebechów, jak mawiał Witkacy, prawda, trzewia i te rzeczy. Po raz pierwszy anonsuję. No i tyle. No tutaj, tutaj po prostu pracuję. To jest to moje studio, jak mówiłem. No i tyle. Pozdrawiam Państwa znowu z tą piękną, wspaniałą książeczką. No poszarpaną lekko, no ale cóż, takie życie.